Bierzecie sobie typowy kamień, wychodzicie z waszego tajnego miejsca, no i stawiacie blok jeden po drugim. Zobaczcie, jak to fajnie wszystko się zakryło i teraz w tym momencie ktoś by sobie szedł i nawet nie będzie wiedział, że tam coś jest. Otwieracie w ten sposób, że po prostu bierzecie sobie wiadro z wodą i wam się to tajemne przejście otwiera. Myślę, że to jest najlepsze rozwiązanie na dzień dzisiejszy, aby po prostu schować skrzynię ze skarbami. Tak więc zamykacie, po prostu zabieracie wodę i macie tajemne przejście zamknięte.